Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Nazywam się Krzysztof Chrząstek, tworzę kanał Powiew Wiatru, na którym będę poruszał tematy związane z rozwojem duchowym, z rozwojem osobistym, z medytacją, z przekonaniami, z pracą z afirmacjami, różnymi problemami życiowymi i duchowymi, również energetycznymi. Czasami będę odnosił się do swoich książek, które napisałem, i tak będzie długi cykl związany z poradami z mojej książki Poradnik Szczęśliwego Człowieka. I tak pierwsza porada z tejże książki brzmi następująco. Rozpoczynaj każdy dzień od uśmiechu. Napełni cię to pozytywną energią i nadzieją na dobry dzień. Po pewnym czasie będzie to może nawet wiara w to, że ten dzień, w którym się uśmiechasz, będzie dla ciebie miły i przyjemny. Zatem uśmiechnij się zaraz po przebudzeniu. Zanim wstaniesz, uśmiechnij się do siebie i beztrosko przeciągnij. Potem uśmiechnij się, widząc swoje odbicie w lustrze. To ważne, abyś widział w nim swoje uśmiechnięte i radosne oczy. Wtedy i inni będą je mogli takie zobaczyć. Umyj się, ubierz i jeszcze raz się do siebie serdecznie uśmiechnij. Zobacz, jak wyśmienicie wyglądasz. To jest fragment opisu z pierwszej porady z tejże książki. Jeżeli Cię to zaciekawiło, zaintrygowało, uważasz, że porada była fajna, że warto ją stosować na co dzień albo wtedy, kiedy chcesz, bo to od Ciebie zależy, no to zasubskrybuj kanał, zalajkuj, powiadom o tym innych i czerp z tych różnych inspiracji. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego.